Siemanko, z tej strony mister Dziobak i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku jest z nami Wojtopyly. Dzień dobry, dzień dobry.
Panko, hej, hej.
Czekajcie, o, wszystko sobie ściszę. To też sobie ściszę, to też sobie ściszę i to też sobie ściszę.
Dawno nie, nie było, co nie?
Okej. Dzień dobry. Gramy sobie dzisiaj w Bed Warsy. No i oczywiście, jeżeli wam się odcinek podoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować mój kanał z góry, dzięki. I możecie zauważyć, że mam nowego skina, poprzedni był brzydki. Na-, możecie napisać w komentarzu, yy, że poprzedni skin był brzydki, nie obrażę się, bo serio był brzydki. Yy, ten jest o wiele lepszy. Yy, robiłem go już sam. Yy, więc yy, możecie napisać, że ten jest ładniejszy, bo według mnie jest. Yy, no i widzimy się na pierwszej arence. Yy, no i yy, no w sumie chyba już mam tyle, nic do powiedzenia. Dzień dobry, witam, jesteśmy na pierwszej arence, jest z nami Wojto. I ile, Wojto, powinni zostawić widzowie łapek, żeby był następny odcinek z tobą?
Jestem, jestem, tak? dziesięć to może będzie za dużo, ale jeśli zostawicie sześć łapek w górę, to pojawi się w następnym odcinku.
Więc jeżeli zostawicie sześć łapek w górę, to Wojtopyly pojawi się w następnym odcinku, a wy bardzo Wojtopyly lubicie. Yy, poproszę serduszkę dla Wojtopyly na w komentarzach. Ło! O, i lagi. Ym, dobra, poprosimy serduszka dla Wojtopyly. No i oczywiście zbliżamy się do pięćdziesięciu subskrypcji. Może najpierw do czterdziestu, do czterdziestu pięciu. Tak zakrąglmy. Yy, nie wiadomo, może Wojtopyly założy kanał. Wszystko przed, wszystko przed, wszystko zależy od Wojtopyly.
Nie, nie założę, nie założę.
Oj, nie wiesz.
Wiem.
Jak się Dziobak przekona. Yy, napiszcie w komentarzach Wojtopyly, chcemy, żebyś założył kanał.
Nie przekona.
To Wojtopyly oczywiście założy.
Nie założy, tylko się pomyśli nad tym dogłębnie.
Pomyśli dogłębnie, bo Wojtopyly uszanuje, uszanuje zdanie widzów, bo bardzo ich lubi. E, dobra. Nie chciałem obudowywać łóżka i wyszło, że obudowałem.
Niebiescy idą, niebiescy.
Właśnie widzę.
Miałem trzy diaksy. Dlaczego ty wszędzie rozrzucasz to żelazo i złoto? Muszę potem je zbierać.
Dobra, nieważne. E, Teams Blue.
Nieważne?
Sorki, że tak byłem kiepski w walce, ale mucha lata, więc...
<laughs>
U, co to on zrobił?
Dobra, dacie tam sobie radę.
Dobra.
Ja wam dopinguję z ziemi.
Ło, dwa emeraldy mam.
<clears throat> Jeszcze jedno.
Dobra, mam dwa emeraldy.
Skąd, od kogo?
Od blue. Pójdę kupić...
No to to wiem, ale od jakiego typa?
Nie wiem. Pójdę na blue. Zniszczyć łóżko.
O, idzie, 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 int, int.
Ej, chroń, bo mam potkę.
Ale lagi, o Boże. Pół serduszka mam.
O nie! O nie! O Boże!
Jest. E, jest u nas w bazie, chyba nam zniszczył łóżko, a ja zginąłem.
No i zginąłem z potką, ale nas uratowałem.
Dobra. Trudno, dawno nie grałem.
Dobra. Y, mam nadzieję, że nie słychać mojego dźwięku.
Przerwa pół mi... Nie, nie pół.
Jak słychać, to napiszcie w komentarzach, bo ściszyłem sobie na wstępie, <laughs> może mogliście zauważyć. Y, ale... Y, o, i znów idzie. Spadł.
Jezu, ale tam... Weźcie, no ja myślałem, że tutaj będzie jakoś ładnie tak. To jest wszystko porozwalane. Klocek na klocku.
Dobra, idzie następny. Taktyka na Gupola.
Dobra, zleciał. Co? Mam dwa pumpkiny?
Tak, musi się stawi stawiać, to one wybuchają. Nie wiem, co one dają. Możecie napisać w komentarzach. Dobra, lecimy.
Dobra, leży.
Wojta przodem.
Zawsze?
Ło, cofnęło. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że sobie poradzisz.
Nie. Zostało mu... Też go zabiłem.
No.
I straciłem sześć diaksów.
O nie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Hmm.
Oho, idzie następny.
Ale jak się zdobyła te pumpkiny?
Zabijając osobę chyba.
Ja już powinien dostać trzy. <clears throat>
Dobra, jedną zabiłem, dziękuję. Dw-, je-, plus jeden pumpkin from kill. Mam dwa z pięciu. Więc jest good. Y, zdaje mi się, albo są trochę lagi internetu i trochę lagi ogólnie, bo mi strasznie zacina.
To nie jest internet, przecież ty masz dobry internet. Wręcz bardzo dobry. Szoguny jedne. <clears throat> Postanowiłem, że w tym odcinku nie będę się dener- denerwował, nie będę wyzywał graczy, będzie to przyjazny odcinek.
Ym, też mam nadzieję, y, że nie będziesz wyzywał graczy. <laughs>
Idą.
Co?
Mówię, że idą.
A. Ło. Aż mi ścięło.
Tak, i są nad nami.
Mam pomysł. Taki trochę lepszy pomysł.
Serio? Spadłem. Mm.
O nie! Więc blue. A nie, już napisałem taką wiadomość. Dobra.
O, dwa pumpkiny, dobra. Dwa pumpkiny mam. Nie wiem, co on daje.
Słabo mi strasznie idzie, chociaż to y, dobrze, dobrze mówiliście, o dwa diaksy. Trzymaj. Y, chociaż y, tak jak kiedyś poprzednio y, rzuciłem ci.
Potrzebuję diaksów, bo chcę kupić nam Sharpnessa. O, coś tam widzę. Dzięki. Jeszcze potrzebuję pięciu. Raczej, yy, przepraszam.
Dobra. Y, nie, dużo osób mówiło, że to też obciąża program od nagrywania.
Potrzebuję trzech.
Y, I w sumie on, ta osoba miała rację. Ale... Y, o Boże. Y, ale no nic nie poradzę. Aktualnie nagrywam O B S, czyli coś tam, obserwer, coś tam, coś tam. Nie wiem. Znaczy to jest skrót O B S, O B S.
Nie spadł. Jakim cudem skaczę na typa, a on bije mnie w powietrzu?
Nie wiem. Mam sześć daksów, idę do siebie.
Cześć? Dawaj, dawaj, dawaj. Idę z tobą na spotkanie. I schowaj je do swojego enderchesta, potem je dasz.
Schowam do skrzyni głównej.
Masz w skrzyni.
Kurczę, czekaj, bo tutaj coś nie mogę przejść.
Dobra, jeszcze jeden na fireballa.
Przez to, że nie mogłem przejść, w jakiś klocek mnie zablokował i stanąłem w miejscu i się zlagowałem. Typ mnie zabił. O, jest sharpness, dziękuję. Buduję się do drugich diaksów.
Oj. Ej, jak on nie spadł? Przecież go dziabnąłem. Znaczy uderzyłem, ale w sumie to to samo.
Sharpness jest.
Dobra, dobra.
Teraz to. Co?
No właśnie, widziałem to. O, mam trzy diaksy. Trzy emeraldy. Widziałem ten moment, jak nam zniszczyli łóżko i jest aktualnie lag internetu.
Czemu nie reagowałeś?
Bo mnie ścięło.
Proszę bardzo, masz mieczyk. Mam lepszy.
Mam miecz.
A ja mam lepszy, żelazny.
Ja też mam miecz. Po co mi dałeś taki sam? Dobra, oni teraz pójdą nas wykończyć, to ja pójdę ich wykończyć.
Ale trzeba najpierw gdzieś uciec i się skampić. Gdzie ty jesteś? Trochę więcej wełny.
Dobra, piję potki. Aktualnie idę do nich.
Aha.
Jestem w ich bazie.
W ich bazie jesteś? Nie. Mister Dziobak.
Obsydian mają! Kurde, o nie.
Zabili cię?
Tak.
Nie. Tylko ja sam zostałem.
O nie.
Fajnie.
Aha, dobra, spadłeś sobie.
Fajnie.
Ale sp- serio spadłeś?
Fajnie, że mnie zostawiliście samego.
Yy, dobra. Patrzymy Wojtopyle.
Bezbronnego.
Wcielamy się w Wojta. Napiszcie Wojtopyle, dasz radę. Dobra. Stoisz, myślisz, idziesz gdzieś. Nie idź do niebieskich, bo mają obsydian.
Kto tak buduje te mosty? To ty jak budujesz te mosty?
Ja tak nie budowałam.
Masz szczęście.
Yy, możecie napisać, jak bardzo agresywny jest Wojtopole dla dziobaka. Yy, I właśnie taka, taka informacja.
Bardzo.
Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrywali Among Us, bo to jest bardzo popularna gra, yy, i mieliśmy nagrywać, ale były, ale coś tam się zepsuło, że tam Among Us super coś tam, yy, supermarket, nie wiadomo, coś tam is, jest, że jest pełny, is full.
No i nie można, i nie można było zagrać. Nie wolno było wejść na grę. Albo jak było, jak się weszło na grę, to jakoś dziwnie się grało. Więc y, napiszcie w komentarzach, czy y, ewentualnie byście chcieli, żebyśmy nagrywali Among Us, y, czy byście chcieli zobaczyć, jak y, jako impostor zabijam Wojta. Albo odwrotnie. Dobra, zostałeś sam.
Ty, ja sobie kupię łuk teraz.
Zostałeś sam, więc ja robię cięcie, żeby nie przedłużać. Y, I jeżeli będzie coś ciekawego, to po prostu znów nagram. Wojtopyly aktualnie pokonuje kręte mosty i bardzo się wkurza, więc tego nie będę nagrywać. I aktualnie się nic nie wydarzyło. Wojtek rzut, Wojtopyly, no bo chyba każdy po niku wnioskuje, że ma na imię Wojtek. No to Wojtopyly właśnie rzucał fireballami w bazę żółtych i dopiero później się zgapnął, że oni nie mają bazy, więc no, możecie napisać brawo Wojto, to przypnę wam serduszko, Wojtopyly też. Więc widzimy się jak będzie.
Dokładnie, też przypnę.
Więc, no tak właśnie mówię. Więc jeżeli... O czekaj, nie idź tam, nie idź tam! Po co to robisz? <laughs>
Typie, typie.
O nie. A no to jednak się coś zadziało. I my widzimy się na następnej arence.
No.
I dzień dobry, jesteśmy na następnej arence. Y, dobra, lecimy, lecimy. Y, z nami
Ogólnie tak sobie rozmawialiśmy przed, przed y, tą rozgrywką na lobby.
<laughs> właśnie rozmawialiśmy sobie tak, tak trochę głupio. Y, I Wojtopyly wpadł na znakomity pomysł. Możecie napisać X D y, przez, przez X D w komentarzach. Przez takie X polskie D. Y, bo Wojtopyly wpadł na świetny pomysł, mówiąc, że y, mówiąc, y, żebyśmy dobili dziesięć tysięcy <laughs> subskrypcji, bo Wojtopyly chciałby
Dziobak miał rangę youtuber na Hypixelu.
bo Wojtopyly chciałby, żeby Dziobak miał dziesięć tysięcy subskrypcji, aby miał rangę V I P, rangę youtuber na, yy, na Hypixelu, więc yy, możecie uśmiechnięte buźki i X D napisać, a ja wam przypnę serduszko, Wojtopyly też. Oho, już się nazbierało trochę tych komentarzy, więc trochę będzie śmiesznie. I budujcie się do zielonych, bo zieloni wszyscy poszli na środek i nie mają obudowanej bazy.
Ja na diaksy lecę, bo chcę nam kupić Sharpnessa, abyśmy chociaż mogli się jakoś bronić.
Dobra, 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 lecimy, lecimy.
Nie, spadłem. Boże, woda własna.
O, i tutaj jest, tutaj święte słowo.
Yy, ten, więc, więc pamiętajcie, zostawiamy pod tym filmikiem sześć łapeczek w górę, aby wystąpił w kolejnym odcinku. Dodatkowo wbijamy dziesięć tysięcy subskrypcji na tym kanale, aby Dziobak mógł się pochwalić tym, że ma rangę youtuber na Hypixelu.
<laughs>
Oczywiście zapraszajcie tam swoich kolegów, koleżanki, zachęcajcie aby do subskrybowania tego kanału. Powiedzcie, że to jest bardzo fajny kanał gamerski.
Bardzo kan-, bardzo, bardzo modny kanał.
Dokładnie, bardzo modny. O, dwa pumpkiny.
Jak ktoś się zapyta, ile ma subskrypcji, to powiedzcie śmiało, nie, nie śmiejcie się, czterdzieści dwa. czterdzieści trzy chyba aktualnie. O, i spadłem. Wytrzymaj nerwy, Wojto. Idzie, idzie, idzie.
Co? Aha, nie no, zarąbiście. No, spoko.
No i spadł nam gość.
Spoczko.
Dobra.
To żyje. Dziobak.
Dziobak żyje.
No niestety żyje.
No jak, jak niestety? Przegrasz. I idzie red, idzie red, idzie red, idzie red. Ej, on się chyba zatrzymał.
Już nie. O nie. Weź, po co oni tam robili taki gruby most?
Ej, dobra, on, on chyba rezygnuje. On w ogóle idzie w dru- drugą stronę.
Dobrze, przestraszył się.
A nie, jednak się cofa.
Się cofasz, przecież i tak wiesz, że przegrasz.
Nie. Idź. Ej, tego nie było, nie? Ja to wytnę.
<laughs> Jak go zabiłem?
Dobra, widzimy się znów po długiej przerwie, bo jestem yy, taką...
Nubkiem.
Dzisiaj w ogóle mi nie idzie, dzisiaj słaby dzień, więc widzimy się na następnej arence. Dzień dobry, dzień dobry, witam na ostatniej arence mniej więcej. Yy, Okej, okay. Yy, lecimy, lecimy. Yy, a i rush. Yy, no i witam na następnej arence. Nie muszę przedstawiać, nie muszę przedstawiać gościa, który z nami dzisiaj jest po trzeciej arenie.
Czyli mnie. Czyli mnie, dzień dobry jeszcze raz, Wojtopyly.
Yy, dobra, dobra.
Ja nie, ja nie bronię łóżka. Mogę go jedynie obudować.
Co nam nas raszuje? Pójdźmy na... Właśnie, ktoś poszedł na emeraldy i właśnie to jest bardzo dobry pomysł. To było głupie. Bardzo głupie.
Drewno, jest drewno.
To było bardzo głupie, co zrobiłem.
Ej. Inicje... Dobra. Yellow są na diaksach, więc jeszcze nie raszują.
Że nie przyjdą. Ej, a tak w ogóle to słychać moją myszkę?
Klik, klikaj w nią.
No klikam cały czas.
To nie.
No to dobrze. Dobra.
Ej, nie znam tutaj wysp, nie wiem, gdzie są emeraldy.
Do widzów mam teraz do was takie pytanie. Napiszcie w komentarzach, czy wam takie filmy się podobają, czy nie przynudzamy na tych filmach, ok? Umówmy się tak.
A no w sumie. Dobra. Y, mam cztery diaksy. Więcej mi nie trzeba.
Bloki mi się przydadzą. Jak? Z tymi? Nie idą?
Dobra. Dobra, idź na yellow, bo ja tam właśnie nie będę raszować.
U mnie to nie wiem, czy wiecie, ale nauczyłem się z y, szybkiego budowania.
Jednego diaksa sobie... Co? Aha. Y, tak, to prawda, Wojto...
Nie wiem, czy wiecie, nauczyłem się.
Nasz Wojtopyle, jak jeszcze niedawno był bardzo słaby w budowaniu, lecz teraz jest orłem w tym, więc możecie...
Oczywiście nie buduje się tak jak ci wszyscy, jak ci wszyscy tacy, nie wiem, prosy, ale buduje się na, na skalę swoich możliwości.
Czekaj, piję potki.
Dam ci klocka. Kurde, nie, lagi. Kurde, nie zdążyłem, lagi miałem. Bym tego typa pokonał. O, niebieski, niebieski. Dobra, mam pumpkina.
Ej, nie mogę zniszczyć łóżka.
Czemu? O, zniszczyłeś, dziobak. G G. Na, u nas żółty jest. Żółty, żółty, żółty. Jest jedno serduszko. Jezu, jedno serduszko. O Boże. Szybko kolcy.
Ej, jestem na dachu nich. Ej, on, on wychodzi,
Idźcie, zjedzcie i.
a ja wchodzę. O nie, ale jestem głupi. O nie.
Zginąłeś?
Tak.
O, dostałem za ciebie emeralda.
Dobra, Wojtopyly się bije. Wojtopyly się bije i przegrał.
Serio? Myślałem, że wygram tą walkę.
Dobra. To by był w sumie tego koniec odcinka, więc widzimy się na pożegnaniu.
Dobra.
Okej, więc to by był koniec tego odcinka. Ze mną był magiczny Wojtopyly, który wychodzi ze ściany.
No tak, hej, byłem, cześć.
Yy, dzień dobry yy, i żegnam. No i yy, właśnie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować mój kanał. Z góry dziękuję. Do widzenia. Pa, pa. Yy, I Wojtopyly się pożegnaj.
A, hej, cześć.
Do widzenia.